Siemaneczka! Siemaneczka! Witam was w moim pięknym szo... E, <laughs> powiedzmy z Szonem po prostu. Potem jak ostatnio potwornie nam przerwano przez to, że nie miałam gaci na dupie. I czekamy, aż Barbara wróci z pracy. Miałam właśnie tak, wiecie, do rana już zagrać sama, odpalić się, ale stwierdziłam, że jak o północy ona może przynieść awans, to chcę, żebyśmy przy tym byli, żeby nie było, że coś cheatuję. Nie, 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 ja żadnego awansu nie będę cheatować. Odzyskamy naszą żonę siłem, siłem, tak, siłą naszej własnej charyzmy i kreatywności. Północ, północ, północ! Dawaj. Barbara, Barbara, twoja stara. <laughs> Barbara! Barbara, Jezu! Dziecko przyjdzie go przytulić, nie, dziecko ma gdzieś. <laughs> Dziecko też czeka tylko na mamę. Czy to znaczy, że już mamy... Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. To jest trzeci poziom, to jest dopiero trzeci poziom. Jezu, jak my mamy to w jakiś... Aaaa! To jest okropne. Ćwicz przemowy. Pośpisz potem, pośpisz jak wbijesz poziom. Czy ja dobrze... O Jezu, czy to dziecko jest naprawdę jakieś takie... To jest w połowie schludne. Po kim on jest... Jezu, ten to jaki jest schludny. Dziwne, że wcześniej nie posprzątał. I oni wszyscy są tacy do... schludni, ale jedynie Gutenhamon sprząta. Może ja go z Gutenhamona na jakiegoś kopciucha powinnam przetegować, bo to definitywnie byłoby dużo... A, mowę obiec, prawie wylałam wodę. A! Już. Muszę potem anulować te, te usługi. W sumie mogłam na niej po prostu to zrobić, zamiast ją sprzedać. A, jakiś punishment musi być. Śpi słodko, czy jutro... Nie no, nie... A, czemu nie pracujemy? <laughs> Jak my mamy to, to, to cholerstwo ogarnąć, jak on co chwilę ma wolne? Czy ktoś się... Nie, chyba nie będę przeskipować do, do, do poniedziałku, nie wiesz, czy ktoś się obrazi. Ja się obrażę. W ogóle mamy tak niewiele dni. Mamy dwadzieścia dni. dwadzieścia dni, żeby wbić szósty albo co najmniej piąty poziom. Nie pamiętam, na którym z tych się dostaje nagrodę, żeby móc odzyskać naszą żonę. To może być bardziej skomplikowane niż się wydaje, skoro... Ile żeśmy ostatnio grali? Powiedzmy, że no, chyba tam od poniedziałku no to graliśmy sześć dni i jesteśmy dopiero w połowie drogi, a teraz będzie coraz trudniej. Właśnie to, czego chciałam. Nie wskrzesić Szekszirelli. Mieć problemy z wskrzeszeniem kogoś z powodu mojego debilizmu. Znaczy, wiadomo, prawda, mogłabym sobie kliknąć tutaj y, Mortality, nie Suicide, <laughs> proszę nie, Resurrection.
No i proszę i się wskrzesić, ale... A nie, nie, nie. I, I, I need to, to challenge myself. W ogóle właśnie myślałam o tym, co zrobić z Szonem. Czy mamy gdzieś kulę? Jak nie, to teraz tu postawię, bo dla niego chyba nie mam nikogo takiego, no, z Kucia... Ale Kucia Pinda jest do tyłu, bo Kucia Pinda ma teraz czwarty tydzień, więc... A on jest na siódmym, zaraz w poniedziałku ósmym, tak, że ten age gap będzie po prostu... <laughs> Więc nie chcę, z mężczyzn też nie ma nikogo ciekawego, więc myślałam, czy może by mu kogoś, no nie stworzyć. Nie mam tyle kasy, żebym teraz na swatkę marnowała, a w sumie jakaś ciekawa, jakbym se stworzyła tak bardzo polski, no to wiecie. <gasps> Dobra, mam plan. Też nie, on nie pójdzie pewnie na studia, bo, bo póki mu studia, on chce być artystą. Może jemu też kogoś stworzę, tak jak w sumie stworzyłam Barbarę, no bo jakby nie patrzeć, mam z drugiej strony takie spojrzenie, że no jest naprawdę ogromne to drzewo. Kurczę, chwilę, trzeba wybrać książkę. Zróbmy może coś dla dzieci. Skoro nasza tragiczna miłość się nie sprzedaje, to zrobimy książkę dla dzieci o zwierzaczkach. O, bo to będzie o tym, jak mama z tatą cię zrobili. Tylko są zwierzątka, bo wiecie, się mówi, że pszczółki to i, i coś tam, i krowy z zającami. Tak, tak, to będzie to. Ale wracając, no drzewo jest po prostu tak ogromne, że ciężko jest trochę łączyć z tymi simami z innych rodzin, zwłaszcza że tam jest wszystko jeszcze niepodogrywane i się tak drzewo będzie, jak wiecie, zasysać, więc... Chociaż z drugiej strony to mam takie, że o, to jest takie łatwe, żeby mieć piękne geny czy coś, aż no, czy, czy on jest taki, taki piękny? Nie wiem, jest rudy. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi, no że dużo łatwiej jest wtedy se, se zrobić jakichś pięknych simów, jak nie musisz sobie radzić z randomowymi genami. Randomowymi w sensie wiecie, że, że o, jest niby fajna simka, ale na przykład ma schemat twarzy Shelby Barrett czy, czy coś. No i, no i wtedy jest trochę <laughs> ciężko. Na szczęście już nie mam tych schematów, mam inne, ale no nie ma, poproś o poczytanie, nie wiem, poświęćcie swój czas modlitwie, czemuś większemu, ważnemu. Kolejny obraz, to już piąty. W sumie on ma strasznie mało tego towarzystwa, może jednak byśmy się coś z kimś ten, ten. Miałam powiedzieć, wybrali gdzieś, ale nie, potem się ostatnio stało, to nie, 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 nie. W sumie Barbici Pisia? Ona jest młodsza? Znaczy, to jest jedna z niewielu rodzinek, rodzinka Misio, które są na tym samym poziomie, tylko że Barbici, Barbisia się umawia z... Z kto on tam jest? Z...
Z dzieciakiem... Yy, chociaż chyba nawet mogę to pokazać. Ona się chyba umawia z dzieciakiem Youngów. Znaczy to jest w drzewku już tam wklejone z góry, ale że mogę wam tak pokazać. Dobra, jak to szło? Najpierw Jebediza. Misiowie są od Ferreo, mi się wydaje. Czyli patrz, jest tu. Jest Mortycja, jest Ferreo. Tak, jest Bombello, który wyszedł za Psiepsildę Misio, czyli ona jest od Always. I razem mają Barbici Pisie. I jej córką z poprzedniego małżeństwa jest Barbisia. A Barbisia... <laughs> Jezu, ale to jest fajnie tak sobie klikać. Umawia się z innym <laughs> dzieckiem Mortycji od Youngów. Gdzie jest Mortycja, jest Mershi, jest Dziabąk. I Dziabąk ma drzewo wiśni Janki. Drzewo wiśni Jank się właśnie z, z Ostą, Ostą się umawia. Jezu, ale to się trzeba nagadać. Dobrze, czy teraz znajdzie się ktoś, kto by nas pokochać chciał? Kto by nam dupy grzecznie dał? Dawaj. Serio? Nikt. Może zróbmy... Zignorujmy dorosłych, bo dorośli nam tak trochę się tutaj wpinkalają. A i proszę bardzo, Barbisia. O, kto by się spodziewał, jest kwiat lotosu, ale oni też są do tyłu. Um, to było śmieszne, bo z nią byśmy się mogli spotykać, a ona się spotyka z jego siostrą. Chociaż chwila. Oni w takim razie też muszą być na bieżąco, skoro ja ich... <gasps> Jas, to dzwonimy po kwiat lotosu. Jas, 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 jas. W takim razie. O, widzicie, on już ją sobie wyobraża. Ja kocham kwiat lotosu. To jest jedna córka, którą się tam urodziła. Co, zniszcz ten obraz. Maluj portret kwiatu lotosu. Chodź tu, świnko. O, tak jak się tak przytul się do tej lampy, tak pięknie. Namaluj mnie, jak te swoje francuskie. Aha. To maluj martwą naturę, jesteś taki creepy. O Jezu, tak z tymi creepy oczami. Uuu, jas, pysz, jas. Dobra, niech se maluje. <laughs> Może dlatego jej nie chciał malować, bo ona nie jest y, domownikiem, tylko takim simem, że tak powiem, z zewnątrz i byłoby tak, że on cały czas musiałby ją zapraszać, żeby kontynuować ten obraz. Bo dla tych, którzy nie wiedzą, to tak właśnie działa, że jeśli malujecie czyjś portret, no to ten sim musi być cały czas na parceli, cały czas trzeba na niego patrzeć i malować. To jest w sumie takie, no normalne, powiedziałabym. No jak malujesz czyjś portret, to nie patrzysz na niego dwie sekundy i mówisz, dobra stary, widzimy się, nie wiem, za, za miesiąc, jak skończę ten obraz. Ale w sumie dobra, może domaluj to, to potem, bo tak trochę... <laughs> Powiedziałam ci, żebyś ją zaprosił, mieliście się ten, ten, po czym stwierdził, no dobra, to, to ja sobie maluję obraz, yy, nara. Jo, z dwa piorunki, ale ta pewnie ma więcej, dobra. Znaczy, ma więcej w dwa piorunki, jakkolwiek to głupio nie zabrzmiało. O, już chcę iść z nią na randkę. Nie, czy ona się żegna? Nie, wita mnie. Aha. W...
Nie skomentuję tego. Barbaro! Barbaro to jest... Przy... Przyszła matka, <laughs> nie. To jest matka twojej przyszłej, to się nazywa, synowej, tak? Tak, także rączki przy sobie. Jest jak Szekszirella wróci i to zobaczy, to, to <laughs> będzie trzeba komuś skopać dupę. Jezu, i ta znowu tu jest. Czy, czy ja cię mogę... No nawet, no jest tylko... Wymów pracy, czy to podziała, bo nie mogę cię zwolnić. To był taki sobie tydzień. No, czy ty określasz śmierć swojej żony jako taki sobie tydzień? Ty powinieneś być zdewastowany. Kobieta tak, tak, no... Mogło być trochę lepiej, ale w sumie nie było najgorzej. Barbara, naprawdę, ty tak, kurde, grabisz. Nie wiem, czy ja się jej, jego, whatever, nie, nie pozbędę, jak jednak Szekszirella wróci. Bo se kurde skrobiesz, kobieto, mężczyzno, jakkolwiek mam się do ciebie zwracać. Co ten typ se robi? Czy on patrzy na ścianę, jak gramy w szachy? Gdzie tak nudzi, to po prostu nie graj, lol. Słyszałam samochód. <gasps> To my, to my, do pracy idziemy. Tu, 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 tu. No ma bar bardzo, to bar super szybko się wysra w pracy i... Awans pewnie nie przyniesie, bo tak wspominałam, tak mi się przynajmniej wydaje, że już o tym mówiłam, mam to, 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 to coś, że, że te awanse tak no, no ciężej przychodzą, także no, no, za pierwszym razem raczej nie dostanie, ale będziemy mieli dobrą bazę do tego, żeby za dwa dni może max przynieść ten awans. Dobrze by było. W sumie powinniśmy iść na randkę z naszą przyszłą dziewczyną, z którą <laughs> nie wykonaliśmy chyba jeszcze żadnej interakcji romantycznej. Wybacz, Szon, no! To jest naprawdę wygląda creepy. Może dajmy jej ten obraz, co? Tak wyrazimy nasze uczucie do niej. Perfekt. Patrzcie, ile jest warte. Nie, to wiecie, co zrobimy sobie. Akurat ten obraz powiesimy. Tu. No, bo się pewnie nad telewizor idzie, no. Czy bardzo. Oczywiście złota ramka. I niech patrzy, <laughs> czuwa nad naszym snem, nawet bym powiedział. Której ty wracasz? Myślałam, że o północy, nie. O pierwszej, dobra, dobra. Ej, to się nic praktycznie... Ale to jest bullshit. I, i do tego dzisiaj nie pracujemy. Are you... Plan na dzisiaj jest taki, że skoro tak czy siak Barbara nie pracuje, to, to poświęcimy dzień Szonowi i... Jezu, a ten typ dalej gra w te szachy. Are you okay z dzisiu? <laughs> Ściana go przestała zadowalać, to zaczął teraz ten, ten sam grać i o, jak jest zadowolony, ze sobą wygrywa. Kurde, nie no.
<laughs> Dobra, nieważne, czekamy na siódmą, żeby naszą laskę tutaj zwabić i, i coś tam się wymyśli, bo się, naprawdę, ja się boję chodzić na parcele publiczne i o, jak zobaczy ten piękny obraz, to na pewno nas pokocha. Co ty myślisz o tym obrazie? Co? Ej, nie no, jeszcze raz, halo. Jak możesz? Spróbuj tak zareagować przy niej, to cię na sto procent rzuci. Jesteś taki niedelikatny. Dobrze, zapraszamy Kwiat Lotosu Young. I zgodzi się, zgodzi się? Do, dom, dom, stara dom jak nic. W ogóle przydałoby się mu kupić jakieś nowe ubranie, bo tak w sumie strasznie do dupy wygląda. <laughs> Wygląda jakby się, gdzie nie taki artystyczny vibe, tylko ma bardziej taki, że zgubiłem ciuchy w amerykańskim filmie i poszedłem do biura rzeczy znalezionych i ubrałem to, co było. I jeśli to nie krzyczy jestem artystą, to naprawdę nie wiem co. Już tu jest? Już tu jest! Gdzie jest? Gdzie jest? O, stanęła sobie na brzegu par- a, bo myśmy się od razu z tego walda, już myślałam, że tak po prostu ona stwierdziła, że będzie tutaj czekać y, na brzegu parceli, aż jej nie odbierzemy, tak? Jak prawdziwy gentleman. Co? Nie! Nie! Ale przecież ja nie idę do szkoły. Czemu? To się, się tylko pojawiło na końcu interakcji. Plan był taki, że dzisiaj se wagarujemy. One... Może chociaż... A, dobra. Wygraliśmy tak siak jej serducha, jak widać, chociaż tyle. Kurde, chciałabym, żeby chociaż miał jakieś zauroczenie, żeby potem ewentualnie się na Barbisie nie rzucił, bo tak to mogę mu wtedy ustawić A C R-em, że ma być tak... Pokażę wam, tak jakby powiedzmy nastawiony na, na swojego partnera i tak dalej. To było gdzieś... O, widzicie tutaj Static One Sim. I to mi się właśnie wydaje, że powinno działać wtedy na, na to z kim, że tak tu i my jesteśmy, kogo kochamy, komu nasze serce i dupę oddamy. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu tak często wspominam dupę, po prostu dupa jest, yy, no i są zakochani, bardzo ważną częścią mojego życia i jest to dla mnie bardzo istotne, żeby oprócz serca dostać czyjąś dupę, bo to jest wtedy już taka najprawdziwsza miłość. Chcę zaproponować tam sympatię, czy się zgodzi, wolę zapisać. Nie chcę, żeby... Nie chcę potem naprawiać jego złamanego serduszka. Nie dałabym rady. Czy będziesz moja dziewczyna? Margaryna. O ja. Znaczy się nie za margaryna, ale... O, drogi te rachunki, znaczy... O, będą szczęśliwi?
Jas! Ale nie to, że drogie w sensie takim, że mamy po prostu siedem koła na koncie, bo tak normalnie to, to są takie, takie pikusińskie rachunki, ale potem jak żeśmy tyle stracili rzeczy na właśnie y, przenoszenie, srenoszenie i tak dalej, no to, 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 to... <laughs> Naprawdę żeśmy się tak trochę wkopali, ale dobra, teraz pokaż, jaki jesteś super mężczyzna i zrób jej kanapki z szynką. Nic tak nie krzyczy, jak jestem mężczyzną godnym twojego serca, jak zrobienie kanapek z szynką. Nie, nie, nie siadam! To my też musimy jeść tutaj, jak chcemy z nią jakieś interakcje wykonywać. Poczęstuj kawałkiem, a potem rzuć.
Kochayam.
Nie, tylko znieść to, a nie mogę w nią rzucić żarciem?
Jagum?
Czemu?
Chamasa.
A może to jest w zabawie? Tak, rzuć jedzeniem. To jest takie, o jak tak ci smakowało, to masz jeszcze.
Katun.
<laughs> Chcę to zobaczyć. To już widzę, wie co się dzieje. Ma takie, Jezu, proszę nie. Proszę nie. Mentalnie nie jest na... No rzuć tym kawałkiem. Mam to gdzieś, że ona mentalnie nie jest na to gotowa.
Kusaba Shubli.
O, widzicie? Tak bardzo chciałaś, to masz więcej. Żryj. <laughs> Dobra, teraz prześlij jej całusa, żeby się nie gniewała czy coś. Buzi jest słane.
Alakuza.
Jej, no oni są tacy słodcy. Thumbnail! Dobra, moje gołąbeczki, paróweczki, skończcie wcinać te w sumie. Czy to jest coś więcej oprócz szynki? Czy ja tu widziałam ser?
Shafuli.
Jezu, w ogóle jak ty kroisz te szynki, to są za grube plastry.
Oh. Boy.
Za skraj z tych plastrów to mógłbyś zrobić taką, wiecie, kanapkę z plastrów, w środek wsadzić chleb i wyszłoby na to samo. Jeny, Szon, Szon, Szon. Co z ciebie wyrośnie, że tego to rozwaliłeś? No, jesteś pewna, czego chcesz? Kwiat lotosu? Jest are, are tak szurna na sto milionów procent? Weźmy sobie majstra. Wcale nie mamy mało kasu, tak, tak. <gasps> Siada po kolejną kanapę, ona jest niezaspokojona, ty weź. Może ona na coś liczy więcej. Może liczy na buziaczkę, albo nawet wręcz przeciwnie, że myśli, że jak się obie, to jej będzie tam wiadomo z paszczy dawało, to nie będziemy chcieli dać jej buziaczka. W ogóle jak nas zlała, żeby gadać z dzieckiem o jakichś statkach piratów. Suń się, brat, to jest moja kobieta. O, i pykło! No, i super. I możesz już iść do domu. <laughs> Dzięki, było fajnie, a teraz noro. No właśnie, trzeba się też zająć dzieckiem, zanim nam zabiorą. <laughs> Wróci ta tata Szekszirella i kochanie, czy żeśmy nie mieli jeszcze jednego dziecia? No mieliśmy, ale tak wiesz. <laughs> Niespecjalnie dbałem, nie od tego jestem. Jestem po poważnym biznesmenem i tak jakoś, wiesz. Ale mam w ogóle plan, mam plan, mam plan. Sprzedamy ten komputer, trochę na tym stracimy hajsu, ale kupimy sobie... No niech będzie, o może taki ten śmieszny jak kwadrat z <laughs> Simsów cztery, taki komputer, bo to jest Remodeling tego zhakowanego komputera specjalnego i po prostu zdepozytujemy tysiaka, może nawet tysiąc pięćset i jest tak, że te pieniądze, które tutaj mamy, one będą najprościej mówiąc rosły, tak? Bo, bo, bo coś tam się będzie, to, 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 że mam tysiąc pięćset i one tam chyba co ileś dni simowych, o jakiś tam procent wzrastają, więc zostaje nam liczyć, że to nas uratuje, póki nie wróci Szekszirella i nie będziemy mogli no, no, biznesów otwierać i póki Szon nie dorośnie, nie otworzymy mu art de galerie, gdzie zarobimy miliony. No ale tak w sumie to, to by było na tyle na, miałem powiedzieć dzisiaj, ale no... <laughs> Jak wspomniałam, ten odcinek nagrywałam wcześniej miesiąc temu i generalnie czemu był nieskończony, to jest tak, że nagrałam go, dużo mówiłam o takim modzie, którego już nie używam i który źle opisałam, więc dużo było do wycięcia. I generalnie jakoś tak nie byłam do końca zadowolona z tego odcinka i tak siedziałam na nim, nie wiedziałam, co z nim zrobić, aż w końcu stwierdziłam, że to trzeba skończyć, zaczęłam edytować i stwierdziłam, że ten odcinek się jednak do czegoś nadaje, ale brakowało mu po prostu kilku minut jeszcze, żeby to był jakiś tam normalny czas, a nie tam, nie wiem, jedenaście minut odcinka czy coś i no, i no, i no to tyle. <laughs> W następnym odcinku dalej będziemy walczyć o to, żeby Szekszirella do nas wróciła i myślę, że następny odcinek właśnie już poświęcimy tak totalnie temu, w sensie póki nie zdobędziemy tego telefonu, to będzie trwał odcinek po prostu do usranego <laughs> wiadomo czego. Ale ja wam dziękuję za like, za wsparcie, znacie ten deal. Mam nadzieję, że brzmi w miarę normalnie, ponieważ gardło dalej troszeczkę ubolewa, a chciałabym dla was nagrywać i nie robić jakiejś dłuższej przerwy. I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>